Cześć, jesteśmy zawodnikami Podhala Nowy Targ. Uczestniczymy w turnieju. Zapraszamy do oglądania. N K P Podhale!
I wanna rush with you in the morning. A little love to feel more alive. I want those eyes to never be lonely. Let's make this night the time of our lives. I wanna rush with you in the morning. A little love to feel more alive. I want those eyes to never be lonely. Let's make this night the time of our lives. Let's make this night the time of our lives. Let's make this night the time of our lives. I wanna rush with you in the morning. A little love to feel more alive. I want those eyes to never be lonely. Let's make this night the time of our lives. I wanna rush with you in the morning. A little love to feel more alive. I want those eyes to never be lonely. Let's make this night the time of our lives. Let's make this night the time of our lives.
Witamy serdecznie na pierwszym turnieju zorganizowanym wspólnie tutaj z zaprzyjaźniono, zaprzyjaźnionym klubem Wierchy Rabka. Mam nadzieję, że to będzie taki cykliczny turniej, przynajmniej dwa razy w roku rozgrywany, raz na sali, raz na obiektach zewnętrznych. Było to dość duże wyzwanie organizacyjne, ponieważ w ciągu dwóch dni gramy w czterech kategoriach wiekowych. Młodzik, Żak, Skrzat i Orlik. Na dwóch salach łącznie zapisało się ponad siedemdziesiąt sześć drużyn. Jeszcze musieliśmy odmówić wielu drużynom. No cieszymy się, że tak licznie tutaj nas wszyscy odwiedzili. Myślę, że poziom jest dostosowany do chłopców. Są chłopcy zadowoleni. Mamy taką też formułę, z, gdzie gramy na bandy. To jest takie ciekawe dla chłopaków, jest bardzo wysoka intensywność gry. Także tutaj no, bardzo wiele ciekawych tutaj akcji, sytuacji, dużo bramek. Także bardzo się cieszymy. Natomiast chciałbym podkreślić, że fajnie, że udało nam się to wspólnie zorganizować, dlatego że pokazuje, to pokazuje, że można współpracować.
W różnych aspektach tutaj, jeżeli chodzi o a, e, piłkę nożną, e, z klubami, e, ponad podziałami. No, cieszymy się, że to tak wygląda. Dziękujemy wszystkim zaangażowanym, przede wszystkim trenerom tutaj, bo e, naprawdę tutaj to wyzwanie no, przerosło nasze troszkę oczekiwania, ale daliśmy radę. Dziękujemy wszystkim e, osobom, które nam pomogły e, troszeczkę finansowo, e, troszeczkę tutaj zaopiekowały się też e, posiłkami dla dzieciaków. E, wielki szacun e, dla tego wszystkiego, też dla władz klubu, że e, zarówno e, władze klubu N K P Podhale, jak i Wierchy Rabka wyraziły zgodę na, na, na takie wspólne przedsięwzięcie, także cieszymy się bardzo, że tak wygląda.
Chciałbym powiedzieć, że bardzo jesteśmy zadowoleni z przebiegu turnieju, który razem stworzyliśmy z N K P Podhale. Jestem bardzo zadowolony z, ze współpracy razem z tym klubem. Myślę, że w przyszłości będziemy powielali takie turnieje. Słyszę bardzo pozytywne opinie odnośnie tego turnieju. Mam nadzieję, że w przyszłości spotkamy się jeszcze nie raz i będziemy rywalizować pozytywnie, tak jak do tej pory.
The time of our lives.